Wiosłujcie kropka P L, Piotrek z tej strony. Dzisiaj chcemy Wam w kilku słowach przybliżyć kolekcję desek Gladiatora, tym razem z linii Pro. Cała koncepcja tej serii desek jest oparta o zaawansowane technologie, jest skierowana do osób, które bądź to już wkręciły się w paddleboarding, bądź widzą siebie jako stałych, długotrwałych użytkowników desek. W serii Gladiator Pro, co ważne, znajdziemy dużo szerszy zakres długości, jeśli chodzi o deski touringowe. I w porównaniu do serii Gladiator Origin, czyli tej podstawowej serii, deski Gladiator Pro plasują się plus minus pięćset do siedemset złotych w wyższej cenie. Deski z serii Gladiator Pro wykonane są w dwuwarstwowej technologii Fusion, czyli dwóch warstwach termicznie zgrzewanego P V C, która nadaje deskom bardzo dobre parametry sztywności, bardzo dobrą wytrzymałość, a jednocześnie producent jest przekonany o jakości wykonania swoich desek, w związku z czym informuje swoich użytkowników wokół, w informacji wokół zaworów, że maksymalne ciśnienie robocze, które możecie użytkować te deski, to dwadzieścia sześć P S I. W serii Gladiator Pro we wszystkich deskach, jak wspomniałem, zastosowano technologię dwuwarstwową Fusion, czyli termicznie zgrzewanych warstw. Natomiast, co bardzo istotne, dodatkowym wzmocnieniem dla sztywności desek Gladiator Pro jest aż trzywarstwowa technologia zastosowana na burtach. Dzięki temu deski bardzo pięknie trzymają kształt po długości linii, trzymają swoją sztywność na całej długości. Większość touringowych desek zaprojektowana jest dokładnie tak, jak powinna, czyli mają bardzo wąskie dzioby, które pięknie rozprowadzają wodę podczas pływania. A dodatkowo warto wspomnieć o tym, że deski Pro są więc szybsze, sztywniejsze, lepiej współpracują z wioślarzem, który ma już za sobą przewiosłowane parę kilometrów. Podczas wyboru deski istotnym, jeśli nie najistotniejszym parametrem jest oczywiście waga pojedynczego wioślarza. Dobierając swoją deskę, jeśli nie przekraczasz siedemdziesięciu pięciu do osiemdziesięciu kilogramów, zdecydowanie rozpatrz zakup deski o dwunastocentymetrowej grubości. Dzięki temu będziesz miał niżej osadzony środek ciężkości, będziesz bliżej lustra wody, deska będzie jeszcze lepiej rozprowadzała wodę.
a jednocześnie będzie nadal bardzo, bardzo stabilna. Jeśli Twoja waga przekracza osiemdziesiąt kilogramów i jednocześnie planujesz, że na przykład na wyprawę touringową zabierzesz z sobą więcej bagażu, sugerujemy zdecydowanie wybieraj deski piętnastocentymetrowej grubości. Te deski dają odpowiednią nośność, która będzie dobrze skorelowana oczywiście ze stabilnością tych desek. Wybierz także deski piętnastocentymetrowej grubości, jeśli planujesz pływać w większym towarzystwie, jeśli planujesz zabrać na swój pokład psa bądź dziecko, to piętnastki to jest ten właściwy wybór. Kolejnym parametrem, który bezwzględnie należy wziąć pod uwagę podczas wyboru deski, to oczywiście szerokość. Obowiązuje tutaj cały czas prosta, klasyczna zasada, e, fizyki. Im szerzej, tym stabilniej, natomiast szeroka deska stawia większy opór, w związku z czym jest nieco wolniejsza. I na odwrót, jeżeli wybierzemy wąski paddleboard, będzie ta deska z pewnością szybsza, natomiast zdecydowanie zmniejszymy swoją stabilność. Lżejsze osoby mogą wybrać nieco węższą deskę i nadal zachowają swoje parametry stabilności. Długość deski to oczywiście równie istotny parametr. Dłuższe deski świetnie trzymają swoją linię płynięcia na wprost, natomiast są nieco trudniejsze w manewrowaniu. Natomiast te krótsze deski typu dziesięć sześć, dziesięć osiem bardzo są zwrotnymi deskami, łatwo nimi manewrować, natomiast znowu te deski mają nieco więcej problemu, aby utrzymywać przez długi czas linię płynięcia na wprost. Jeśli jesteś zaawansowanym wioślarzem, myślisz o pływaniu na supie w kategoriach sportowego pływania bądź touringowego wypływania na dłuższe wyprawy, wybierz sobie deskę powyżej jedenastu stóp długości. Ta deska pozwoli Tobie dużo lepiej podróżować na długich dystansach, rzadziej zmieniać stronę, po której wiosłujesz, właśnie dlatego, że te deski świetnie trzymają kierunek płynięcia. Natomiast jeśli podchodzisz do pływania w czysto rekreacyjny sposób, chcesz dobrze spędzić czas na wodzie i nie wybierasz się na dalekie wypłynięcia, deski typowo allroundowe o długościach dziesięć sześć, dziesięć osiem są świetnym wyborem dla Ciebie właśnie po to, żeby świetnie spędzić czas nad zbiornikiem wodnym. Zerknijmy teraz, co seria Gladiator Pro oferuje użytkownikowi w swoim pakiecie podstawowym, co znajdziecie w swojej torbie. Skoro jesteśmy już przy torbie, od torby rozpoczęliśmy. Jest to bardzo dobrze zaprojektowana torba na kółkach, wykonana z bardzo wysokiej jakości materiału. Wewnątrz znajdziecie dodatkową kieszonkę na statecznik. Oczywiście znajduje się też specjalna kieszeń, w której możecie schować ramiona swojego plecaka, który pomaga Wam transportować właśnie tą torbę. Kółka przede wszystkim, które znajdują się w tej torbie, docenią ci, którzy podróżują ze swoim paddleboardem, szczególnie samolotami, kiedy trzeba się poruszać na lotnisku. Jest to bardzo wygodne i utylitarne rozwiązanie. Kolejną rzeczą, którą należy wymienić w serii Gladiator Pro, która znajduje się w zestawie podstawowym, Jest bardzo dobra pompka ręczna z dodatkowym wzmocnieniem strzpieniem aluminiowym. Jest to pompka oczywiście dwukierunkowego działania. Zarówno możecie działać i pompować dwukierunkowo, bądź też jednokierunkowo, w zależności od własnej potrzeby. W pakiecie z serią Gladiator Pro znajdziecie wiosło z karbonowym trzonkiem, z piórem wykonanym z nylonu. Bardzo dobre, sztywne, lekkie wiosło, które pozwoli Wam cieszyć się wiosłowaniem, szczególnie na długich wypłynięciach. Co bardzo istotne, konstrukcja tego wiosła pozwala pozbyć się środkowego elementu i połączyć wiosło tylko częścią z piórem i częścią z rączką i dzięki temu uzyskujemy wiosło, którym mogą wiosłować małe dzieci. Kolorystyka desek z serii Gladiator Pro jest bardzo zróżnicowana. Każda długość ma swoją własną kolorystykę, która oczywiście w odpowiedni sposób charakteryzuje rozmiar tych desek. Mówiąc o serii Gladiator Pro, mówimy o serii, w której użytkownik otrzymuje bardzo zaawansowaną technologicznie deskę, przygotowaną do wszechstronnego użytku, ale skierowanego do bardziej zaawansowanego użytkownika, jednak cały czas zachowując ten parametr, że mamy bardzo dobre połączenie jakości, technologii, szerokości wyboru oraz bardzo dobrej ceny. Ręczna pompka jest oczywiście bardzo ważnym elementem wyposażenia zestawu serii Gladiator Pro, natomiast namawiamy Was bardzo serdecznie, sprawdźcie pompki elektryczne, które pozwalają napompować deski Gladiator Pro aż do ciśnienia dwadzieścia P S I. Ze swojego doświadczenia pragnę Wam polecić zestaw startowy, który jest dostępny w ofercie Gladiator Pro. W tym zestawie oprócz oczywiście wspomnianych elementów podstawowych znajdziecie właśnie pompkę elektryczną Star osiem oraz worek wodoszczelny. Dla tych osób, które rozpatrują wiosłowanie na desce S U P również w pozycji siedzącej, polecamy zestaw kajakowy, w którym znajdziecie z jednej strony wiosło typu kajakowego z dwoma piórami, z drugiej strony umieszczamy również w tym zestawie kajakowym siedzisko firmy Yate, które sami przetestowaliśmy i nie dość, że to siedzisko jest bardzo komfortowym siedziskiem, to jesteście w stanie umieścić je na pokładzie desek Gladiator Pro, pomimo tego, że ta seria desek nie posiada D-ringów na swoim pokładzie. Paski, które mocują to siedzisko do pokładu deski, oplatają cały pokład i w bardzo łatwy, prosty, ale też pewny sposób lokują siedzisko na pokładzie deski. Dla wymagających użytkowników polecamy oczywiście w naszej ofercie zestaw określany mianem Super. Jest to zestaw, który zawiera zarówno pompkę elektryczną Star osiem, worek wodoszczelny, jak i siedzisko firmy Yate oraz dodatkowe wiosło typu kajakowego. Jeśli rozpatrujesz zakup desek marki Gladiator, obejrzyj również nasze filmy dotyczące serii Gladiator Origin oraz najbardziej zaawansowanej serii Gladiator Elite. A zatem do zobaczenia wkrótce na wodzie.